Wczoraj, 11 czerwca 2025 roku, przed najważniejszym sądem Unii Europejskiej zakończyła się rozprawa, która może zmienić przyszłość Twojego kredytu. Jeśli masz kredyt złotówkowy ze zmiennym oprocentowaniem, to sprawa może dotyczyć właśnie Ciebie. Europejski Trybunał Sprawiedliwości analizuje, czy zapisy w umowie kredytowej dotyczące wskaźnika WIBOR mogą być nieuczciwe. Polski sędzia z Częstochowy zapytał, czy takie zapisy da się z umowy usunąć, tak jak to było w przypadku niektórych kredytów frankowych. Jakie były argumenty stron? Przedstawiciele banków, rządów Polski i Portugalii oraz Komisji Europejskiej przekonują, WIBOR działa według unijnych przepisów BMR. Jest przejrzysty, nadzorowany i nie powinien być sądownie podważany. Prawnik ze strony kredytobiorcy mówi za to, że WIBOR opiera się na deklaracjach banków, a nie realnych transakcjach, co może prowadzić do manipulacji. Dlatego umowy powinny być badane pod kątem ochrony konsumentów. Była rozprawa, ale nie zapadł jeszcze wyrok. TSUE potrzebuje opinii Rzecznika Generalnego. Będzie ona opublikowana 11 września. Sam wyrok spodziewany jest w czwartym kwartale tego roku lub na początku 2026. I jakie mamy możliwości? Jeśli TSUE stwierdzi, że kredyty z WIBOR-em mogą być badane pod kątem nieuczciwości, może otworzyć to drogę do sądowego kwestionowania tych umów i usunięcia WIBOR-u. Jeśli natomiast TSUE uzna, że zgodnie z unijnym prawem sądy nie mogą tego robić, no to niestety kolejki kredytobiorców wiborowych do sądów na pewno się mocno zmniejszą. Obecnie nie da się przewidzieć, który z tych scenariuszy wygra. Trzymamy oczywiście kciuki za to, że i tym razem TSUE stanie po stronie kredytobiorców. Obserwuj mnie, bo we wrześniu na pewno podsumuję opinię Rzecznika Generalnego, a w kolejnych miesiącach także wyrok.